Dzień dobry, przywitam się z Wami najpierw haulem. Dwie pierwsze koszulki, które Wam pokażę, to są już, które kupiłam jakiś, nie wiem, z 2 tygodnie temu, z tydzień temu, ale po prostu jakoś się nie złożyło, żeby pokazać. Tutaj mamy jedną z Pepco, taka pomarańcz. I tutaj mam eleczkę, a tutaj mamy skropa. Ta była za dyszkę 9,99, a tutaj mamy taką, ta akurat była dopiero zdjęta z prania, skropa. I tutaj mam emeczkę i ona jest żółta, tutaj tak, widać, żółta i ta była chyba, słuchajcie, na 6 zł przeceniona, chyba jakoś tak. A dzisiaj byłyśmy na łowach w Sinsayu i tutaj mamy tak, zwykłą taką, akurat tu już jest na lewej stronie, nie będę przewracała. Nie jest to czysto biała, taka ekri bym powiedziała. I mamy tutaj za 7,99, ona była przeceniona, nie wiem z ilu. Nie jestem w stanie zobaczyć, tu jest tylko jedynka, no to nie wiem, czy była po 15 i na 8, nie mam pojęcia. Tak, chyba będzie po 15, z tego coś mi się, albo 19. Chyba ta była po 19 wcześniejsza. Tutaj mamy też taką, ona też jest ekri. Tutaj ma taki paseczek, ona też jest na lewej stronie akurat. I ona kosztowała dyszkę z 20. I też taka właśnie zwykła, taki ekri kolorek. Kolejna zwykła, ojejciu, zwykła taka różowa. Róż, róż, róż i ona była, słuchajcie, z 15 na 8 zł. Kolejna taka w serduszka. W serduszka. Też z 15 na 8. Tutaj mamy taki zwykła, ojejciu, ojejciu, coś mi się nie chce. Nie chcę dzisiaj współpracować. Na takich ramionczkach żółta z 8 na 6. I ostatnia w takie kotki. Ostatnia w kotki, słuchajcie. W kotki i ona była z 15 na dyszkę. Coś takiego.
To ja teraz mogę z tej strony się przywitać. Jeszcze raz dzień dobry. Bałagan trzeba schować i brać się powoli za zrobienie obiadu. Pogoda dzisiaj, słuchajcie, u nas deszczowa, chociaż teraz już przestało padać. Z samego rana, jak wyjeżdżałyśmy, lało. A teraz jest po prostu straszna duchota, także tak jak mówię, zabieram się za zrobienie obiadu. Łowy, powiem Wam, nawet udane, chociaż ciężko trafić coś, co by się jeszcze spodobało, tak wiecie, chociaż ja nie mam jakichś wygórowanych ubrań, żeby coś tam, wiecie, takiego ubrać i tak dalej. No, a przy okazji chciałabym pozdrowić Natalię i jej siostrę, które spotkałam, właściwie one mnie zbystrzyły w Sinsayu, także dziewczyny, życzę Wam jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego dobrego, miłego dzionka i jeszcze końcówki udanych wakacji. Ja, słuchajcie, biorę się zaraz, tak jak mówię, za obiad. Może coś poczytam, bo ostatnio troszeczkę te czytanie <laughs> jednak kuleje. Nie był ten maraton, udało się jedną książkę przeczytać całą, drugą gdzieś tam zaczęłam i nie mogę, słuchajcie, jej skończyć. Naprawdę nie mogę jej skończyć. Ciężko mi to idzie, chyba nie wiem, nie miałam jakoś tak natchnienia i weny, żeby czytać, także do tego jednak potrzebna jest wena i ochota. No, a w ogóle czeka mnie jeszcze prasowanie, masa prasowania, także ja się z Wami póki co żegnam i widzimy się być może jeszcze później albo następnego dnia. Miał ukazać się osobny filmik, tylko z recenzją książki Marcel Moss. Nie patrz, kontynuacji książki Nie odpisuj, ale stwierdziłam, że po prostu dogram do tego, co mam. Nie będę za dużo się na ten temat rozgadywała, że tak powiem. Książka, jeżeli miałabym... Po pierwsze, książka została przeczytana w 2 dni, tutaj jest 352 strony z tego, co pamiętam. Tak, 352 strony, 2 dni. Książka Nie odpisuj zajęła mi, znaczy przeczytanie jej zajęło mi jeden dzień, więc to tak wiecie, gdyby nie było pewnych obowiązków i pewnych wyjazdów, tę książkę przeczytałabym również w jeden dzień. Szybko się czytało, łatwo się czytało. Ten sam styl pisania, co w poprzedniej książce, czyli Nie odpisuj. Mi ten styl osobiście odpowiada, chociaż czytając recenzje, opinie osób, czy to gdzieś na jakichś forach, czy na YouTube, czy na zupełnie innych gdzieś tam stronach z książkami, to te opinie, recenzje są po prostu podzielone, tak jak praktycznie ze wszystkim. Jest to dosyć mocna książka, chyba, nie wiem czy mocniejsza od poprzedniej, ale chyba bym powiedziała, że jednak tak, że mocniejsza od poprzedniej. Są bohaterzy, którzy brali udział, że tak powiem, w pierwszej książce, właśnie Nie odpisuj. I powiem Wam, że dla mnie nie jest zaskoczeniem jak gdyby zakończenie tej książki, przebieg jak gdyby wydarzeń, troszeczkę taka przewidywalna jak dla mnie, chociaż powiem Wam, że tak jak mówię, 9 na 10 dam bez żadnego problemu. Wiem, że są następne, jest następna część, raz nie pamiętam tytułu, ale już widziałam na jakiejś stronie właśnie i muszę koniecznie zamówić, bo jestem ciekawa właśnie, czy kolejna będzie tym samym stylem pisana. Także no, ja osobiście jestem na tak, jeżeli chodzi o tę książkę. Nie żałuję, że kupiłam jedną i drugą. Tak jak Wam wspominałam na samym początku, ja kupiłam w zestawie. One były jakoś w tańszej cenie. Dajcie oczywiście znać, czy czytaliście, jakie jest Wasze zdanie na temat właśnie tej książki, bo tak jak mówię, opinie, zdania są podzielone. Nie będę czytała Wam tego, co jest z tyłu. Pozostawię taką nutkę niepewności, żebyście może chętniej sięgnęli po tę drugą część. I właśnie jeżeli chodzi o czytanie, to koniecznie musi być ona zaczęta od, znaczy jeżeli chodzi o tego autora i tą serię, koniecznie najpierw książka Nie odpisuj, a później dopiero Nie patrz, bo czytając odwrotnie, ja właśnie zanim zaczęłam czytać, dokładnie prześledziłam, która jest pierwsza, żebym nie zaczęła jak gdyby od końca czytać, od drugiego egzemplarza, bo szczerze powiedziawszy, pogubiłabym się i historie nie miałyby dla mnie sensu. Także takie jest moje zdanie, moja opinia. Dajcie znać w komentarzach właśnie, czy czytaliście i co Wy sądzicie na temat tej książki. Ja, słuchajcie, książkę E-Boy niestety odłożyłam na półkę. Nie mogę dalej wejść w ten rytm czytania, jeżeli chodzi o tę książkę. Teraz mogę Wam jedynie powiedzieć tyle, że dla mnie jest to taki rodzaj książki. Kiedyś był film o pewnej dziewczynie.
która pokazywała właśnie, ile procent mózgu człowiek wykorzystuje. Tylko nie pamiętam teraz, jak to był tytuł tej książki. Książki mówię, tytuł filmu. I mi prawie od samego początku właśnie ta książka kojarzy się z tamtym filmem i ciężko mi przejść właśnie do dalszego czytania, dlatego odstawiłam ją na półkę. Trochę jestem zasmucona, ponieważ książki, które zamówiłam, miały przyjść w tym tygodniu i chyba nie przyjdą. Przyjdą dopiero za tydzień. Także jeżeli będę wybierała się na wakacje, bo plany pewne są, ale tak jak mówię, różnie z tymi planami bywa, to być może pojadę bez żadnej książki, chyba że w międzyczasie gdzieś w jakimś jeszcze sklepie uda mi się coś nabyć takiego, żeby, wiecie, mieć pod ręką, bo na chwilę obecną nie mam co czytać, to znaczy jest ten właśnie e-boy, którego nie mogę dalej wdrożyć w swój rytm i w czytanie, ale też jest książka Paranormalni, tyle że tę książkę czyta moja córka, więc no niestety mama musi poczekać. Napiszcie też w komentarzach, jakie książki Wy polecacie. Ja chętnie zerknę, chętnie poszukam, bo ostatnimi czasy właśnie szperam, szukam po różnych stronach, z różnych stron. Staram się też zamawiać, żeby nie było, wiecie, tak tylko z jednej. Chociaż link afiliacyjny, który będziecie mieli pod filmikiem, jest to link, przepraszam, który przekieruje Was na stronę Taniej Książki i z każdego zamówienia przez Was zrobionego 6% kwoty wpłynie na mój rachunek. Oczywiście nie jest to coś, co musicie robić i tak dalej, bo to nie o to chodzi. Ja zamawiam w Taniej Książce, ponieważ rzeczywiście książki są troszeczkę tańsze niż w Empiku. Oczywiście nie wszystkie egzemplarze, bo to nie jest też tak, że ja będę, wiecie, wychwalała tylko dlatego, żebyście klikali, żebym ja na tym zarabiała, bo mi o to nie chodzi. Chodzi o to, żeby znaleźć dobrą książkę w dobrej cenie i po prostu być zadowolonym. Także ja szukam naprawdę na różnych stronach, to nie jest tylko, że jestem z jedną związana i tylko jedna jest dla mnie ta najważniejsza, z której ja muszę, bo tak nie jest. Także cóż, moi drodzy, ja Wam gorąco dziękuję za oglądanie. My widzimy się już być może w dniu następnym, jutrzejszym. Nie wiem, jak to będzie, nie wiem, co los przyniesie, jak potoczą się najbliższe godziny. Także jeszcze raz dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, pa pa.